Siema, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Powiedziałbym, że dzisiejszy odcinek będzie spokojny, ale wiem, że głosowanie u wielu z Was wywołuje bardzo dużo negatywnych rzeczy. <laughs> Przekonałem się o tym już na streamie, bo już rozmawialiśmy trochę o tej drużynie TOTY, więc postanowiłem nagrać taki odcinek. Mam nadzieję, że będzie okazja, żeby sobie podyskutować na przykład w sekcji komentarzy. Także przechodzimy najpierw do głosowania na mężczyzn. I tak jak widzicie, do dyspozycji, ja trochę to zeskopuję, do dyspozycji mamy Alissona, Edersona, Sambę, Kobla, Szczęsnego, Maignan, Oblaka i Ter Stegena. I teraz tak, będę wybierał zawodników, których ja bym chciał zobaczyć w TOTY, a niekoniecznie którzy na pewno to TOTY zasłużyli. I teraz tak, ja wrzucam Alissona, ale uważam, że powinien zostać Ter Stegen. Dlaczego Ter Stegen? Stanowczo najlepszy sezon, jeżeli chodzi o tamtych bramkarzy. Ten sezon jest średni, ale w tamtym sezonie stanowczo najlepszy ze wszystkich bramkarzy. Niesamowite statystyki, właściwie tylko dzięki niemu Barcelona zdobyła to mistrzostwo, bo ogólnie kopali się po czołach, a Ter Stegen ratował ich w tak wielu sytuacjach, że gdyby nie to, to w życiu Barcelona by nie zdobyła swojego mistrzostwa. Ja wybieram mimo wszystko Alissona, bo był skuteczniejszy, jeżeli chodzi o... Jest taki współczynnik u bramkarzy jak zapobieganie bramkom. I w tamtym sezonie Alisson miał tą statystykę największą ze wszystkich zawodników w Premier League. W tym sezonie również jest w czołówce, a Liverpool jest najlepszą drużyną Premier League. Poza tym kibicuję Liverpoolowi, więc wrzucam tutaj Alissona, chociaż Ter Stegen według mnie powinien wygrać, ale wygra raczej Alisson przez hype. Jeżeli chodzi o obronę, według mnie z racji tego, że nie dali tutaj Kyle'a Walkera, którego powinni dać, bo to jest totalny kryminał, brak tego Kyle'a Walkera, to wrzucam tutaj Trenta. Dlaczego Trenta? No bo on nie ma tak naprawdę przeciwników. Kogo miałbym tutaj wrzucić? Grimaldo to jest nie ta strona, Dimarco, nie wiem, nawet nie wiem, kogo bym tutaj mógł wrzucić. Frimpong jest znany z tego, że on właściwie nie gra na obronie, tylko że lata po pomocy wysoko. Dlatego ode mnie leci Trent, który ma fantastyczny sezon. Chyba w tym momencie jest jednym z najlepszych, o ile nie najlepszych zawodników i Liverpoolu, i Premier League, jeżeli chodzi o swoje oceny i statystyki. Chodzi tutaj nie tylko o statystykę bramek i asyst, no bo to jest jakby patrzeć na to obrońca, ale key-passów, podań progresywnych i tak dalej, dlatego tutaj z pełną świadomością za ten sezon zaznaczam, jest tutaj Trent. Jeżeli byłby Walker, dałbym tu Walkera.
Bo tak jak w przypadku Alissona możemy cokolwiek dyskutować o tym, że on miał jakieś tam lepsze statystyki, zwłaszcza w tym sezonie, tak, Walker Trenta po prostu zamiótł pod dywan, dlaczego go nie ma, nie mam zielonego pojęcia. Jedziemy dalej i tutaj chyba nikogo nie dziwi Van Dijk, stanowczo najlepszy obrońca środkowy w tym momencie, jeżeli chodzi o całą ligę, jeżeli chodzi na całym świecie. Myślę, że też z aktualną formą. W tamtym sezonie również bardzo, bardzo dobry. Najwyższa ocena średnia według SofaScore'a, jeżeli chodzi o środkowego obrońcę, z tego co sprawdziłem, dużo wyższa niż Rubena Diasa, który tak naprawdę uzupełni mi tutaj ten środek obrony. Dias, potrójna korona, co prawda w Premier League opuścił chyba 12 występów, to jest praktycznie 1/3 sezonu, ale w Lidze Mistrzów zagrał wszystko praktycznie od deski do deski. On dzięki niemu głównie ten Manchester City miał szansę zdobyć tą potrójną koronę. Jeżeli chodzi o lewą obronę, jeżeli Grimaldo w tamtym sezonie grałby takim jak teraz, na pewno bym wrzucił tu Grimaldo, ale nie grał. I posłużę się tutaj totalnie Fifą i wrzucę tutaj Theo Hernandeza. Poza tym Theo, Milan całkiem nieźle sobie radził, jeżeli chodzi o to. Dodatkowo w lidze również sobie nieźle radził. Sam Theo był stanowczo wiodącą postacią tego Milanu w kadrze, również świetnie się prezentował. Dlatego tak wygląda moja obrona, czyli Trent, Van Dijk, Diaz i Hernandez. Przechodząc do pomocy na SPD, co by nie mówić, może być tylko jedna osoba, Rodri, zdobywca zwycięskiego gola w finale Ligi Mistrzów dla Manchesteru City, wiodąca postać tego zespołu, w sumie najlepszy zawodnik. Jeżeli ktoś mówi mi, że Haaland jest najlepszy, nie, Haaland po prostu wykorzystuje okazje, które tworzy mu drużyna i jeszcze strasznie dużo tych sytuacji marnuje. Rodri jest po prostu płucami tego zespołu, centralną postacią, wokół której kręci się ta gra. Zresztą widzieliśmy, 4 mecze go nie było, 4 razy City straciło punkty w tym sezonie. Więc Rodri według mnie jak najbardziej ląduje w tym zestawieniu, a jak nie było Haalanda, oni i tak wszystko wygrali. Tak, znaczy zawsze zdobywali punkty, jeżeli się nie mylę. Obok niego może być tylko i wyłącznie zawodnik już teraz Realu Madryt, wcześniej Borussii Dortmund, Jude Bellingham. Fantastyczny sezon. Jeżeli chodzi o pomocników, to po Rodrim według mnie najlepszy w tym momencie pomocnik na świecie. Jakby na to nie patrzeć, lubić, nie lubić Real, trzeba oddać cesarzowi co cesarskie <clears throat> i trzeba go tu wrzucić.
Poza tym wydaje mi się, że on i tak już ma potwierdzoną tą kartę TOTY, jeżeli się nie mylę, tak samo jak Putellas, bo pokazali to na transmisji od EA. I teraz pomocnik, z którym mam największy problem, bo nie wiem kompletnie kogo tutaj dać. No ale postanowiłem wrzucić mimo wszystko tutaj Kevina De Bruyne. Fantastyczny tamten sezon, co prawda okraszony kontuzją pod koniec, znaczy w finale za bardzo nie pograł, ale jego gole we wcześniejszych fazach, to jak on potrafił wykreować zespół, żeby odbić się od tej straty, którą mieli do Arsenalu, no gdyby nie on, no to tak naprawdę zakończylibyśmy z tym, że Arsenal by zdobył mistrza i tutaj najprawdopodobniej mielibyśmy pół Arsenalu, jeżeli chodzi o tą drużynę, bo na pewno wtedy za Rubena Diasa wrzuciłbym Salibę, na pewno wrzuciłbym za Kevina Odegaarda, no ale tak nie było, Kevin to wszystko wykierował, w tym sezonie nie grał, tylko pytanie, czy to, że nie grał w tym sezonie, jest w stanie zaprzepaścić całą wcześniejszą, wszystkie puchary wcześniejsze, wszystkie wcześniejsze jego sukcesy, jego fantastyczne liczby w tamtym sezonie? No nie wiem, ja osobiście bym to tak zestawił. I teraz wydaje mi się, że najbardziej oczywiste, co może się tutaj stać, czyli wrzucenie na środkowego napastnika Erlinga Haalanda. Pomimo tego, że w tamtym sezonie miał najwięcej zmisowanych wielkich okazji, to strzelił też najwięcej goli. No jak strzelił najwięcej goli, to był królem strzelców, więc on tutaj być po prostu musi. Jeżeli chodzi o zestawienie całego ataku, musi tu być również zdobywca złotej piłki Lionel Messi. Nie ma w ogóle do tego podjazdu. Jeżeli chodzi o tamten sezon, najwięcej goli plus asyst w top 5 ligach, pomimo tego, że zrobił sobie po mundialu przerwę. MVP mundialu, MVP w sumie chyba ligi według ten, najwięcej wykreowanych okazji w lidze francuskiej w tym roku. No ciężko jest tutaj szukać czegoś, ale jeżeli daję Kevina De Bruyne pomimo jego kontuzji, jeżeli daję Rubena Diasa pomimo jego kontuzji, nie wyobrażam sobie nie dać Messiego, który po przyjściu do najgorszego klubu MLS, bo nie bójmy się tego stwierdzić, mimo wszystko łapie ich za mordę i wciąga i zdobywa z nimi puchar. Więc tak prezentuje się moje prawe skrzydło. No i teraz lewe skrzydło. I tutaj jest pewien problem, znaczy <laughs> problem. Na pewno tu będzie Mbappe. I tak będzie się prezentowała moja jedenastka i myślę, że z tej jedenastki co najmniej 9 albo 10 kart będzie w TOTY. Być może nawet 11.
Bo tacy gracze jak Van Dijk, Diaz, Hernandez, Rodri, Bellingham, Haaland, Mbappe i Messi są dla mnie niepowtarzalni. Jestem ciekawy, co z tym Kevinem i Alissonem. Ale jeżeli bym tu mógł, to bym tutaj zastanawiał się jeszcze nad Salahem, którego wsadziłbym jako 12. zawodnika TOTY. Ja zdaję sobie sprawę, jaki jest hype na Mbappe, zdaję sobie sprawę, że on w tym momencie jest najlepszym zawodnikiem League One, ale Salah jest najlepszym zawodnikiem Premier League, a Premier League jest dużo mocniejszą ligą od League One. Dlatego jeżeli miałbym tutaj decydować o 12 zawodniku, to przyznałbym go Salahowi i taki właśnie głos, czyli taka jednostka: Alisson, Trent, Van Dijk, Diaz, Hernandez, Rodri, Bellingham, De Bruyne, Messi, Haaland i Mbappe. Akceptuję regulamin i wysyłam swój głos. Także jeżeli chodzi o męską drużynę TOTY, to wszystko i przechodzimy do głosowania na kobiety. I tutaj polecę już totalnie FIFA, bo kobiecej piłki praktycznie nie oglądam. Wiem tylko, że Hiszpanki są mistrzyniami świata, a Barcelona wygrała Ligę Mistrzów. Także zapraszam Was do drugiej części. No i tak jak mówiłem, nadszedł czas na drużynę kobiet. I tutaj będzie mi znacznie ciężej, ale troszeczkę sobie poprzeglądałem statystyk, więc uważam, że ta drużyna nie będzie aż tak niewyobrażalna. <clears throat> Jeżeli chodzi o bramkarkę, postawiłbym tutaj na Endler. Wydaje mi się, znaczy Olympique Lyon, z tego co wiem, na ostatnie chyba 5 edycji Ligi Mistrzów Kobiet wygrał 4, coś takiego. Więc wydaje mi się, że po prostu są na tyle mocne, że ta bramkarka, że one są chyba mistrzyniami kraju, teraz prowadzą w lidze, że ta bramkarka po prostu, że tak powiem, oddaje. Jeżeli chodzi o prawą obronę, tutaj na pewno chciałbym postawić, dobra, zacznijmy od środka. Obok niej będzie Renard oraz Paredes, która zdobyła zarówno Mistrzostwo Świata, jak i Ligę Mistrzów w tym roku. Jeżeli chodzi o pozostałe części obrony, totalnie fifowo daję Bachę, bo tak naprawdę nie wiem, kto tam powinien być, a z drugiej strony daję <clears throat> Olgę, która również jest znana FIFA, ale dlaczego daję Olgę? Bo ona była kapitanem, jeżeli chodzi o drużynę Hiszpanek na Mistrzostwach Świata, gdzie zdobyły właśnie złoty medal. Dlatego właśnie ją tutaj umieszczam. Jeżeli chodzi o środek pola, Putellas, która już została ogłoszona jako karta TOTY, jeżeli się nie mylę, razem z Bellinghamem. Do tego Bonmanti, czyli zdobywczyni złotej piłki.
A wszystko zamknie mi Geyoro. No tak elegancko pod FIFA. Jeżeli chodzi o napad, tutaj również lecimy FIFą, czyli na napad daję Hansen, na prawe skrzydło, na lewe skrzydło daję Diani, która w tamtym sezonie na 17 meczów strzeliła 17 goli i według mnie zasługuje ona na kartę TOTY. W tym sezonie również nieźle strzela. Olympique Lyon znowu odzyskał, że tak powiem, blask, a wszystko zamknie zdobywczyni gola w finale, jednego czy dwóch. Dodatkowo polska reprezentantka, czyli Ewa Pajor. I tak prezentuje się moja drużyna TOTY kobiet. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że taki filmik również Wam się spodoba. Jutro wracamy do filmików bardziej handlowych. Standardowo o 16:30 pojawi się taki filmik, a o godzinie 22:30, 23:00 dzisiaj na Twitchu moim odbędzie się live. Zachęcam do zostawienia suba, zostawienia łapki w górę. Kliknijcie sobie też dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia. A na dzisiaj to wszystko i widzimy się za kilka godzin na Twitchu. Na razie.